W dzisiejszym odcinku pokażę Wam mój nowy jacht Mosquito, który zrobiłem z Lego. On ma dużo fajnych rzeczy w środku, ma leżaki, ma jacuzzi, ma pontony, więc zapraszam do oglądania. Przechodząc dalej, mamy tutaj taką kotwicę, że się zarzuca, no i może jacht stać w porcie, nie? Jak już gdzieś przypłynie, mamy tutaj jakiś pojemniczek, tu są jakieś kamizelki. Dalej mamy fajną rzecz, bo mamy pontony. Ponton to jest jeden ogromny klocek, ten mój ponton to jest jeden ogromny klocek, granatowy klocek. Na nim jest dużo mniejszych klocków, są jakieś siedziska, jakaś kierownica, szyba i tak dalej. I w ogóle ten granatowy klocek się unosi na wodzie, nie? Na prawdziwej wodzie, <laughs> więc jest fajny. Tu mamy drugi ponton, też podobny, tylko inaczej w środku ma inne siedzenia, innego koloru, trochę inne, ale podstawa jest ta sama. Dalej mamy fajną rzecz, bo mamy siedzenie. Znaczy taką kanapę, gdzie jak jacht płynie, to można sobie podziwiać widoki, gdzie płyniesz, jak patrzysz przed siebie i dosłownie płyniesz w tą stronę, gdzie patrzysz, nie? No dalej są jakby sterownia, że tak powiem, nie wiem jak to się nazywa, szczerze mówiąc. No, to jest sterownia, tam jest dwóch chyba. Na prawdziwym, nie wiem, u mnie jest dwóch. Dalej mamy fajną rzecz, bo mamy jacuzzi. Jacuzzi jest trochę, mi wyszło duże jak basen, ale to jest jacuzzi na prawdziwym jachcie. Mosquito, więc to jest jacuzzi, ale mi wyszło jak basen bardziej. I zrobiłem to z okien, bardzo dziwne, nie? Bo dokupowałem okna, żeby no tutaj na jacht zrobić okna do różnych sypialni i tak dalej. No i no zabrakło mi klocków niebieskich do robienia jacuzzi, więc zrobiłem z okien, bo okien mi zostało, nie? Pomyślałem, że da się, da się, no i zrobiłem. Dalej mamy, że tak powiem, taką kuchnię, ale są też leżaki do wypoczynku. Jest tutaj jakaś kuchnia, ale to bardziej tak przystawki już gotowe, jakieś zimne, rogale i tak dalej. Jest pani chyba, która gotuje, czy tam coś robi. Jest stolik. Są dwa stoliki nawet. Jest jakaś kanapa do odpoczynku. No i fajnie, bo można się wykąpać, później coś zjeść, nie? I jeszcze na leżakach się opalić. Tu jest jeszcze zejście. Spadł. <laughs> Jeśli chodzi o kolejne piętro, tu jest jakiś stół, chyba znowu, żeby coś zjeść. Tam mamy zejście na dół schodami na kolejne piętro, jeszcze niżej, to zaraz pokażę. Tutaj mamy do rysowania coś, jakieś stoliczki, to jest salon tego miejsca ogólnie, tego piętra. Tu jest kanapa, znaczy tu są kajuty, gdzie taka małe kajuty, tam jest toaleta, jest umywalka i jest ten łóżko. I to są takie dwie kajuty. Tu mamy salon dalej.
Kanapa tu jest jakaś pani sobie coś czyta, na telefonie robi. No i w sumie to tyle z tego piętra, to nie jest jakieś ciekawe piętro. No i oczywiście z tego piętra tu były te pontony i tu było to siedzenie wcześniej. Tu mamy dalej to piętro, ale uwaga, uwaga, tu się tak fajnie podnosi i mamy jeszcze niższe piętro. To jest chyba największe piętro, znaczy może nie największe, ale najlepsze według mnie, najwięcej rzeczy tam jest. No więc patrzcie, tu jest ogromny, znaczy zacznijmy od tego miejsca. Tu mamy salon, ogromny salon, mamy jakiś stolik, mamy fotel, mamy kanapę. No fajnie, to taki salon, co nie? Tu dalej mamy kuchnię, już taką dużą, sporą kuchnię, to chyba największa kuchnia w tym w ogóle tutaj jachcie. No patrzcie teraz, jak tu się wchodzi, bo to jest też fajne. Jak w prawdziwym jest podobnie. No fajnie, tu są schody, to co wcześniej mówiłem na wcześniejszym piętrze. Tu fajnie zrobiłem, bo patrzcie, mamy koło ratunkowe, nie miałem gdzie tego przyczepić, więc dałem na drzwi i przy okazji drzwi się łatwiej otwiera. <laughs> Fajnie to działa według mnie to jest fajne mega. No tu już wam mówiłem, jest salon, jest fotel, kanapa, stolik. Tu mamy taką główną chyba jadalnię tego jachtu. Tam mamy kuchnię ogromną. Tu jest dalej toaleta. Mamy toaletę. Tu jest do mycia rąk, jest tutaj też, no oczywiście sam kibel, co za toaleta bez kibla. <laughs> No, to mamy tutaj. Tutaj się jeszcze dalej wchodzi do największej sypialni na jachcie. Tutaj jest jeden gość akurat, <laughs> ma taki chill, taka największa tutaj, największe łóżko na pewno. To jest taki główny pokój jachtu. Tu jest telewizor, tu jest też jakiś stolik do rysowania, malowania, nie wiem do czego to służy. I tu są te okna bardzo charakterystyczne w jachcie Mosquito. O, właśnie tutaj. Od razu wam się to przypomina z jachtem Mosquito, jeśli znacie ten jacht, bo chyba jedyny jacht, który coś takiego ma. Tutaj mamy dalej toaletę, mamy kibel, <laughs> mamy wannę i jest też prysznic. Jest prysznic, to jest najlepsza rzecz na tym jachcie chyba. To jeszcze mamy umywalkę, zaraz wam pokażę ten prysznic. Umywalka, są jakieś półeczki czarne i patrzcie, tu jest prysznic. Pierwszy prysznic, który wam pokazałem. Będzie jeszcze kolejny, już wam zdradzę, na jeszcze niższym piętrze. No tu jest prysznic, ja po prostu taki kawałek papieru przymocowałem i to wygląda jak ta zasłona do prysznicu, nie? Dobra, no to tutaj się wchodzi do tej toalety, o tutaj właśnie się wchodzi.
No i w sumie na tym piętrze to tyle. Tutaj mamy jeszcze jakieś siedziska, nie? Tutaj pokażę Wam, jak się otwiera najniższe piętro. Tutaj mamy taką zasuwkę, że tak powiem, no, że to się otwiera i dzięki temu mogę wsadzić tu rękę i wyciągnąć to piętro. I widzicie, jest najniższe piętro. Dobra, już Wam pokazuję to najniższe piętro na tym jachcie. Tu mamy silnik, który musi napędzać cały jacht, żeby ten jacht się poruszał na wodzie. Oczywiście w prawdziwym jachcie, od razu mówię, też ten silnik jest dokładnie w tym miejscu. Wszystko robiłem, dopiero Wam zdradzę, że robiłem z takiego planu dużego, z internetu plan, zdjęcia, nie, całego jachtu i z tego robiłem. Tu mamy takie kajuty dla pracowników tego jachtu, dla załogi tego jachtu, a tam wcześniej Wam pokazałem dla gości jachtu. Więc załoga ma takie skromne, małe pokoje. Ma oczywiście toaletę, bo nie mogłaby mieć toalety. Tu ma okienka tuż przy samej wodzie, jak jacht płynie. To jest tuż przy samej wodzie, nie? Tuż przy samej wodzie i mają tutaj widok, nie? No i tutaj pokazuję Wam już kolejny prysznic. Mamy tutaj oczywiście toaletę, kibel sam, walka do mycia rąk. I mamy drugi prysznic, jedyny drugi na tym jachcie, więc są dwa prysznice na tym jachcie. No uwaga, taki to jest prysznic. Idąc dalej, to mamy tutaj wejście na schody. Wejście na schody. No i te schody prowadzą oczywiście na kolejne piętro. Tu mamy jakąś salę, nie wiem, coś, jakieś konferencje czy coś. I tu mamy jeszcze jakiś schowek na, nie wiem, jakieś jedzenie. W sumie ja po prostu tak kładłem, gdzie się da na tym jachcie, nie? Żeby było jak najwięcej, że tak powiem, ozdób i wszystkiego, co do pokazania. Tu jest bardzo mocne wzmocnienia, tam są pod tym. I dlatego ten jacht waży prawie 5 kilo chyba? Prawie 5 kilo waży, nie? Mega, mega dużo. Jeszcze spójrzcie, jak na tym jachcie wszystkie piętra łatwo się odczepia. Naprawdę zadbałem o to, żeby mega łatwo się odczepiało te piętra. Dzięki temu jest mega fajna zabawa. Ja się już bawię z przyjaciółmi. Mega to jest fajne. Można bardzo różne rzeczy fajne się bawić, pływać tym wszędzie, nie? Że wynająłeś go na jakiś tydzień i nim pływasz gdzie chcesz. Ale naprawdę patrzcie, jak fajnie odczepia się te wszystkie piętra. I dzięki temu można się bawić dosłownie na każdym piętrze bardzo łatwo, więc to jest mega fajne dla mnie.
Oczywiście, żeby to zrobić, to nie jest takie proste, żeby to zrobić. To ja miałem mega dużo problemów, żeby to wszystko zrobić. Trzeba tutaj nawet odczepić takie, te, bo jak się odczepia teraz to piętro, co zaraz wam pokażę, to to dosłownie pstrykało. Może widzieliście to wcześniej, na wcześniejszym, jak pokazywałem to piętro, to wcześniej widzieliście, jak te małe klocki pstrykały, tak dosłownie wybijało je w górę. Jeszcze chciałbym wam opowiedzieć, jak ten jacht zbudowałem, bo to jest dosyć, dosyć długa historia, bo poleciałem do Dubrownika generalnie i tam zobaczyłem, tam były 3 jachty obok siebie i ja zobaczyłem, o, jaki ten jacht jest fajny. Ja go zapamiętam na całe życie, nie? No i później wróciliśmy już do domu, nie? No i wtedy pomyślałem sobie, ej, zrobię ten jacht Mosquito właśnie z Lego, bo ja mega lubię Lego i to będzie moja w sumie pierwsza taka budowla, sobie pomyślałem, taka większa, taka w sumie mega duża budowla. No i w ogóle chciałbym zdradzić wam, że to jest wielkość do ludzika Lego, do minifigurki, około, znaczy w miarę dobra, w miarę taka sama jak do prawdziwego człowieka przy prawdziwym jachcie Mosquito. No i zacząłem go wtedy budować, nie? Szło lekko, bardzo łatwo, gładko. <laughs> Mega łatwo. Robiłem podwozie, nie? Znaczy podwozie, tą na samym dole to co jest, nie wiem jak to się nazywa. No i później skończyły mi się klocki, nie? I pomyślałem, najlepiej by było dokupić klocki, nie? I ja pomyślałem, dokupię klocki. Ale później szukałem tych klocków w internecie mega długo. Zrobiłem chyba z 5, znaczy może 4 oddzielne zamówienia, bo już myślałem, o, tym zamówieniem skończę, a jednak mi się znowu kończyły klocki i znowu dokupowałem. I oficjalnie wyszło, że moje całe wszystkie klocki, które dokupowałem, a ja miałem już wcześniej mega dużo klocków, zapłaciłem 800 złotych. No powiedzmy, że to nie jest jakoś mega, mega dużo, ale to jest sporo. I ten jacht szacuję, że jakby był taki zestaw, ale oczywiście nie ma. Szkoda, bo chciałem, gdyby był, bym sobie takiego kupił, ale na szczęście na ratunek przybyły mi moje umiejętności i zrobiłem sobie samemu. Mega fajne to jest. No i w ogóle, gdyby był taki zestaw, to by kosztował z kilka tysięcy na 100%. Może nawet kilkanaście, ale nie, raczej przesadziłbym. Z kilkanaście, z kilka tysięcy można by go sprzedać za 5000. <laughs> Nie, ale gdyby był taki zestaw, to by na serio kosztowało kilka tysięcy. Lego jest teraz coraz droższe. Ja tego nie lubię. Dlatego dokupuję klocki czasem na wagę, czasem właśnie oddzielnie. A jak go zbudowałem? Już wam wcześniej mówiłem, że Robiłem to wszystko z jakiejś tam strony w internecie, która była o jachcie Mosquito i tam było zdjęcie każdego piętra, każdego na tym jachcie i ja robiłem z tego zdjęcia, z tych zdjęć każdego piętra, robiłem mój jacht. No i mam nadzieję, że on jest choćby najbardziej podobny do tego prawdziwego jachtu Mosquito. Ja tylko wam mówię, zdradzę wam dopiero teraz, że prawdziwy jacht Mosquito ma taki kolor blond <laughs> całej podłogi na nim, a ja tutaj, jak widzicie, mam szary, mam szarą podłogę wszędzie. No ale po prostu nie chciałem już kupować klocków takich blond, takich jasno-żółtych, bo gdzieś takie mają wszystkie praktycznie jachty takie luksusowe, duże. No więc dałem szare. No lepiej niż nic. Powiem, przez ile go około budowałem, bo budowałem go tylko 7 lub 8 dni, gdzieś 7,5, 8. Więc to jest mało według mnie, jak na takie coś. Jeszcze w trakcie musiałem dokupowywać i czekać na te zamówienia, aż przyjdą do mnie. Jakieś 2 dni na przykład, nie? Więc zrobiłem łącznie, mi zajęło to jakieś 7,5 dnia. Znaczy oczywiście w nocy nie budowałem. A tak w ogóle ten jacht to ma prawie metr długości. Naprawdę dużo. No więc ja w sumie kończę opowieść o budowaniu jachtu. Możecie pisać w komentarzach różne pytania na temat tego, o czym zrobić film. Kończę już opowieść o budowaniu jachtu. Mam nadzieję, że Wam się też film podobał. No a w sumie to pa.